Siema, siema, mówi dalowilk. Dzisiaj nagrywam Pop Scene. W tym odcinku będzie chodzić o to, że, jest, że robię swój własny zespół. Robię karierę gitarzysty albo piosenkarza i w ogóle. Dobra, lecimy z grą. No, trochę sobie go gram, ale zaraz się tam dalej. Dobra, będziemy gotowi. Okej, witaj w Underground, fajnie. Okej. Okay. Wybaczcie, że ja tak źle gadam. Znowu jestem chory. Przez to nie było mnie w szkole. Dobra, zaczynam swój pierwszy koncert. No. Co jest? Początek kariery i od razu tyle serca? Tego to się akurat nie spodziewałem. Okej, trochę to przyciszę, ponieważ mnie nie słychać. Ale tyle to się nie spodziewałem. Dobrze, podsumując, dwie stówy zarobiłem. No. Okej, okay, przyjaźń. Transfer window. Ta gra jest fajna. Tutaj możemy iść do studia, sprawdzić, możemy zmienić nazwę. No i o to chodzi w tej nóż. Dajcie mi chwilę. Dobra, że tam ogarnąłem to. W publishing to tutaj możemy wydać swój album. Spróbujmy. No, nie poszło tak źle. Rekord. Czy formacja. Tutaj możemy zmieniać formację, na przykład mogę sobie dać go albo tu. Ja na razie daję na środku. Recruit, to możemy kogoś tutaj, na przykład z Agregro. W ogóle wybrać kogoś, żeby nam pomógł. Na przykład... Na przykład Scalego. No oczywiście, podpisujemy nim kontrakt. Co jest? O! cztery procent i dwa tysiące. Okej, zgadza się na kontrakt. No i bardzo dobrze. <coughs> Dobra. Wydajmy pierwszą płytę. Hmm.
No nie poszło tak źle. Pora na drugi i ostatnią muzykę. O, zarobiliśmy sześć stów. Hmm. A, nieraz tutaj się pojawiają. Nowania. Royalty. Zarobiliśmy pięć stów. Okej. Mój projekt jest na czterdziestym szóstym miejscu. Okej. Okej, sponsor. Okej, sponsorzy. No zgodzę się na to. No co jest? Oj, sorry. A zróbmy jeszcze dzisiaj koncert. No w szkole zrobimy, w szkole zróbmy koncert. Dziwne? Nie. Mm. Mm. O kurde.
Chcemy zobaczyć twoją buźkę, mega układ i nowy hit. Więc weź pochój swoją pamięć.
Mm. Mm. Okej. Nie jest tak źle. Kariera idzie mi świetnie na razie. No, no dobrze, zgodzę się. Nie uprawiajmy koncertu. Dobra, przyjaźń.
Przepraszam, Alicjo. Próbowałam przedstawiać zwykłe życie wyspiarze, żebyś wróciła do Wszechmiaru, bo
G. Jeszcze dwie muzyki.
Błąd. W ogóle nie byłaś przyjaciółką. Dbałam wyłącznie o siebie. Odchodzę.
No. No dobrze idzie. O! Ale sam w serca nie podbiłem. Okej. No, fajna w ogóle ta gra, polecam ją. A. A. Dowiecie się. W ogóle, nieważne, dowiecie się pod koniec. Hmm. Hmm. Dobra, zróbmy kolejny koncert. Art galerii i dwie muzyki. No i jedna muzyka. Nie, nie robimy dzisiaj koncertu. No.
Strasznie, strasznie przepraszamy. Bał się, że coś był błąd zapomniał. To wcale nie żart. Ona naprawdę odchodzi.
Okej. Napiszcie w komentarzach, jak mam nazwać te, te muzyki, jakie mają mieć nazwy tytułu. A w tym czasie kolejny koncert. Kurde, nie to muzyka miałem puścić, ale trudno. Zobaczmy, jak im pójdzie. Okej, dwie, prawie trzysta to stów. Tam stówy zarabiam. Pa- jak ja dobrze pamiętam, kiedy nagrywałem Wrestling Evolution, zarabiałem tysiące. Okej, chcę ze mną o czymś pogadać.
A co to za genialna muza?
No chyba ci coś boli. A, oj, przepraszam.
Głos mojego anioła. Zaraz, od tak mu przeszło?
Dobra, zróbmy kolejny koncert. Dwie, dwie muzyki w toalecie. Okej, ja sam robię koncert na razie, bo ma wolne.
O Boże. O ja pierdolę. Mogłem się tak spodziewać. Okej. O Boże, jak ten koncert słabo w toalecie. Ale zarobiliśmy sześć stów. Produkcja. No dobrze. dziesięć minut. Okej. Oni chcą ode mnie kupić całego. To chyba ci coś.
Prawie zapomniałam, jak bardzo kocham
Dobra, robimy ostatni koncert na dzisiaj. I to będzie tyle.
Muzykę dla mojego
U. Okej, talent. Nie jest tyle. Zarobiliśmy dwie. Okej, widzowie. Jest jedenaście, a jest trochę, a ja, a jest trochę późno. Więc widzowie, to było tyle na dziś. Jeśli chcecie więcej odcinków z takich gier, to piszcie w komentarzach, dajcie lajka i subskrypcję, jeśli chcecie więcej. Proponujcie mi w komentarzach, co czy chcecie, czy chcecie inne takie gry. W tym czasie się żegnam z wami Dalowilk. A, chwila, byłbym zapomniał. Czekajcie chwilę. Polecam tego youtubera Grześka. On prawie wbija tysiąc subów i mam nadzieję, że będzie wdzięczny, jeśli będziecie oglądać jego kanał. No, i on jest fajny. Nagrywa gry w Papa, Sword Sandals i różne. A w tym czasie się żegnam z wami. Ja, siema. Polecam jego kanał.